W tym filmie rozpoczynamy nową serię Minecraft Hardcore, tylko zanim jeszcze zaczniemy, to zostaw suba, bo zbliżamy się po okrągłe trzysta subskrypcji. Również możesz wbić na naszego Discorda Azesów, a teraz zapraszam cię już do oglądania. O kurde, Sesid? Zaczynamy przygodę Minecraft Hardcore. Liczę, że nie umrę za szybko i... Mamy łóżko w ogóle, ale nie spodziewałem się, że może być aż takie gówno w skrzyniach. Zaczynamy na sawannie, wiosce. No, ej, to jest ten portal. Okej, okej. Na pewno was to nie, nikogo nie denerwuje. Zaczniemy w ogóle od ścięcia siana. Teraz drewno. Mamy deski, mamy e, patyki, mamy crafting, robimy teraz kill off, kopiemy kamień, robimy stonowe itemki. Co ja robię? Nie chcę, żeby... Że mnie zabije. Ej. Nie, nie dosięgniesz mnie tu, prawda? Chyba nie. Pięć żelaza! To jest, dobra, to... Tak, robię wiadro. Robię tarczę. Jeszcze zrobię zapalniczkę, to idziemy od razu na netheru. Coś ciekawe. To jest stu... Przepraszam, ale ja muszę to skonfiskować niestety. Ma pan kwiatka w zamian. Zabieram ten dzwon. Dzięki, chłopaki z wioski. Siodło! Co jest? Chciałem znaleźć e, siano. Czy mogę tu znaleźć hutniczy piec? Witek! Chodź tu, rudziel. Dobra, nie złapię go, jest szybszy. Lepszy był. G G. Udam się w tym momencie w stronę um, portalu, by zdobyć wartość skrzyni. Totalnie zapomniałem, o czym chciałem mówić, ale mam skrzynkę i mamy totalne gówno. <laughs> Żelazo. Co? Od razu żelazo. Zabieram. Bez przesady, jest pierwsza w nocy, ja nie będę... Cze... Cze, to jest wioska, w której byłem? Tak, to jest wioska, w której byłem i tu jest druga wioska. Mogę seed podać? O, mogę seed podać. To, to jest seed. <laughs> Cave tu jest. Jaki zajebisty seed! Nie no, no, osiedlam się w tym cave'ie. Nie obchodzi mnie nic, osiedlam się w tym cave'ie. Długą podróż przebyłem tylko po to, żeby się w tym cave'ie osiedlić. Mnie nie obchodzi. O, kolejny pies hutniczy. I zacznę go bić. Nie zabijesz mnie tutaj, co nie? Ziomek.
Let's go. Au. Dobra, zrobię clutch. Clutch or kick. Wyrzucę wiadro i złapię w powietrze, jeszcze walnę wiadro. Kurde. Eee, osiedlam się w tym cave'ie. <laughs> Nie obchodzi mnie zdanie innych, osiedlam się w tym cave'ie. Że co, że niby content mam robić, szukać coś po mapie, coś chodzić? Nie, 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 ja dosłownie jestem na spawnie, mam dwie wioski i mam wszystko. Autentycznie nie wiem, czy nie zrobię diamentowego seta. Zamiast żelaznego na sam start. Tylko dlatego, bo mam wszystko pod nosem. dziesięć minut, to ja już mam w sumie wszystko, czego potrzebowałem. Dobra, dzięki za oglądanie, nara. Teraz mogę iść i znaleźć... Yy, jak to się nazywało? A, diamenty. W ogóle wie ktoś, dlaczego mówi się zielonego akurat pojęcia? Jeśli nie ma zielonego pojęcia? Czemu na przykład nie czerwonego? Ja jestem jakiś ułomny i, i, i no. Proszę mi to wytłumaczyć. O kurde. Okej. Okej, okej, okej. O, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, proszę mnie zostawić. Nikt mnie tu nie znajdzie. Żelazo. Ej, kurde, prawie im schodki zrobiłem. No, naprawdę. Później zbierałem już tylko żelazo, dopóki nie zobaczyłem tego. O, Deep Slate, to może diamenty będą. Zobacz, czy tu jest jeszcze większy cave? O kurde. O kurde! O! Nowy biom, nigdy na nim nie byłem jeszcze. Co jest? Ale diamentów i tak nie widzę. Ogólnie z tym, co mówiłem, że, że tam zakładam swoją bazę, no to ogólnie to żartowałem. No tutaj to by było coś pięknego mieć. Tutaj jak zrobić wielką dziurę do góry, jako wylot. Ej, bo umrę. Teraz się tak skapnąłem, że mam loa. <gasps> To jest chyba to, co powoduje Wardena, co nie? Ej, kusi to. Kusi tego Wardena obudzić. Nie wiem, jak on się w ogóle zachowuje. W sensie wiem tyle, że podchodzi za yy, dźwiękiem i chyba może cię wywęszyć. Tyle w sumie wiem. Tam. Tak, stamtąd. O kurde, to jest jeszcze niżej zejście. Kilof ma jedną durability, czyli robię tak i się psuje. No i, no i nagle tysiąc mobów, no tak, zapomniałem. Cyk, cyk. Postawiłem sobie za cel znaleźć bazę, zdobyć diamentowy set. Dobra, roz, rozkładam te swoje piece, robimy tutaj tajną bazę. Nie mam zielonego pojęcia, ale... Au. E. Yy. Dobra, wydaje mi się, że to ten czas, gdy możemy już zrobić pierwszy żelazny set nasz.
Żegnam. Biedne buty. Dzielnie sprawowały się. W ogóle zapomniałem, że je miałem na, na stopach. O kurde. Lawa pool. Tu jest ta dziura. Dziurga. O, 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 o! Gdzie jest moja woda? Halo? Gdzie jest moja woda? Co się wydarzyło z moją wodą? W ogóle diamenty są, ale to jest... O kurde, co jest? Eight vein. A nie, to siedem jednak. O, geoda. Dobra, zawsze jak widzę geodę, to muszę to zrobić. Chciałbym, chciałbym tu wejść. I to zrobię. Nie boję się. O, co ten achievement oznacza? Aha. I, i, i to mnie wykrywa. Czekaj, to co to robi? Aha, nic nie robi. Co? Ty, a może jeszcze tu ten Ancient City bym znalazł? Kurde. Ty, dobra, tu zacznę shiftować mapę. Diamenty. To jest pier... Kurde, jest fajnie, że diamenty, ale ty bym musiał te, te, te gówna poniszczyć do, do ten wardenów. W ogóle jest tu spawner, jest tu coś takiego. Ja nawet do tego nie wszedłem. Co ja robię w ogóle? Dobra. E, gówno. Ech. Kiedyś na pewno tu wrócę. Tu jeden. Kaszę. Palę. O kurde! Uciekam od tego, bo to jeszcze jakiegoś wardena zespa... Co jest? E, e, ja mam się bać już? Czy co ja mam zrobić? Okej. Czemu to miałem efekt darkness? Po, po co jest w takim razie efekt blindness w tej grze? Ile diamentów? Co jest? W Deep Slate. Gdy zazwyczaj jest tylko po jednym. Co jest? dwadzieścia jeden. Jednym veinem. Zostawiam kordy. To co jest? Tam muszą być diamenty, muszę tam wejść. A, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Jezu, darkness. Kolejne diamenty. Trzy. Trzy? Nie, tylko jeden.
Jeszcze jeden jest. I mamy to. Więc mogę w tym momencie wrócić chyba do początku, do punktu start. Spawner jeszcze. Ja nie chcę spawneru. Złote jabłko. Man, co jest? I nowa płyta. W ogóle mending. Ja nie będę narzekał, nie? Aha. O, spawner rozwalił. <laughs> Nawet dwa. Ja jestem? Jakiś mineshaft. Tam w sumie był na początku mineshaft, to może, może ten sam. Czemu to są dwa minecarty refill w pierwszym? Co to jest seed w ogóle? Chcę zobaczyć, co w nim jest. Repeat, repeated. Czy ja będę miał kiedyś tego? Raczej tak. Uuu. O, tutaj jest. Nie, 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 nie. Eee, kurde. Spanikowałem. Nie wiem, co teraz. Okay, muszę, muszę coś przetestować. Czy jeżeli zrobię tak i wyjdę, czy dostanę obrażenia? Nie dostałem obrażeń. <sighs> Proszę. Żyję. O Boże. Jest. To będzie idealne miejsce, by sobie zrobić tymczasową bazę. Wydaje mi się, że to jest moment, w którym mogę zrobić. I robimy teraz cyk, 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 to, jak i również to. Dobra, wykonałem cel odcinka. Mamy miejsce na prawdopodobną bazę w tym cave'ie. Prawdopodobnie się osiedlę na stałe. Wiem, co jeszcze trzeba zrobić. No. Czekam na drop. Dziękuję. Widzimy się chyba w kolejnym odcinku. Nara. W tym filmie rozpoczyna okrągłe trzysta subskrypcji. Kurwa. Również możesz bić na, do naszej... Więc to zostaw suba, bo zbiorą... Kurde! W tym filmie rozpoczynamy nową... S... No i się nie, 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 nie.